Cześć, witajcie, z tej strony Dawid, witam was w kolejnym moim nagraniu wideo. Dzisiaj porozmawiamy sobie tak bardziej na luzie na temat kolejnej stacji radiowej, bo dawno nic nie było, nie? Na temat radia. Więc postanowiłem zrobić kolejny film. A o jakiej stacji radiowej? Eska Rock. Słyszeliście o czymś takim w ogóle? Bo ja poznałem dopiero tą stację kilka dni temu, także ja tej stacji nie słucham, bo ja ją poznałem kilka dni temu, słuchajcie. W zasadzie aplikację mobilną miałem prędzej już zainstalowaną, ale nigdy jej nie użyłem. Dopiero zacząłem się bawić wczoraj, a o tej stacji słyszałem tak w praktyce tydzień temu, o, przepraszam, tutaj ktoś wołał. To słyszałem może miesiąc temu, nie? Dopiero. Także no niedawno przynajmniej. Jest to stacja radiowa należąca do grupy radiowej Time, czyli do tej samej, do której należy Radio Eska. No już sama nazwa wskazuje Eska Rock, nie? Ale żeby nie było, tam Hamczaka nie ma, <laughs> bo ja tą stację włączyłem. Dla tych, co nie wiedzą, Hamczak to jest jeden z prowadzących Radio Eska. Dobra, wchodzimy i co w tym filmie powiem, bo pokaż. Najpierw wejdziemy sobie na stronę internetową stacji radiowej, pokażę wam, co tam mamy, bo ten film kieruję dla słuchaczy, dla słuchających Radio Eska Rock. Jak całą playlistę, nie? Którą nazwałem aplikacje radiowe, muszę to zmienić. Napiszę to aplikacje radiowe i materiały dla słuchaczy, ale to później. Przechodzimy na stronę internetową i zobaczymy, co tam mają, a później pod koniec materiału pokażę wam aplikację na Androida oficjalną tej stacji radiowej, nie? Tak, żeby nie przedłużać, to wchodzimy. skrrock.pl. Linka dostaniecie w opisie. Dobra, otworzyła nam się strona bardzo szybko. Dzisiaj, bo wczoraj bardzo wolno internet widziałem. I co my tu mamy? Po kolei, zakładka radio. I co my tu mamy? Player, możemy sobie włączyć, nie, radio online, kontaktowy numer i wszystkie treści ze wszystkich zakładek. Więc to sobie pominiemy. Zejdziemy troszkę niżej i zobaczymy, bo tam pod spodem mamy zakładki jeszcze. A nie, to pomyliłem stację, przepraszam. To tu za chwilę, bo jeszcze o jednej... Oj. Jest? Z góry przepraszam was za ewentualne jakieś efekty w tle, ale na to już nie mam wpływu. Pod spodem, pod tym numerem mamy różne materiały wideo, jak widzicie, możecie sobie włączyć i treści z pozostałych zakładek, nie?
Podcasty mają, ale to za chwilę do tego przejdziemy. Teraz pokażemy po kolei wszystkie zakładki. Program. To sobie za chwilę nam się wczyta i tu możesz sobie sprawdzić po prostu program, czyli informacje na temat ramówki. Kiedy i co jest nadawane. Tu chodzi o stację radiową Eska Rock, nie, i o audycje, jakie prowadzą. Więc nie będę przedłużał, bo to jest nic szczególnego. Dalej mamy radar. Co to jest radar? Ja szczerze wam powiem, też nie do końca jeszcze wiem. Ja to interpretuję jako taki radar, to jest wiadomo urządzenie, które coś przechwytuje. Tak namierza. Więc radar to jest po prostu, mi się wydaje, zakładka, w której mamy różne plotki i takie newsy, wiadomości na temat różnych artystów rockowych, nie? I różnej muzyki generalnie rockowej, nie? Więc to już polecam sobie sprawdzić. Można kupić krążki Aerosmith, no to dokładnie, no to tak że myślę, mi się wydaje, że to jest po prostu newsy i nowości oraz wiadomości na temat tematyki stacji, czyli Radio Eska Rock. Dalej mamy co było grane. Również bardzo fajna i przydatna sprawa dla słuchaczy, gdyż sobie możesz tutaj sprawdzić, co było odtwarzane w danej stacji danego dnia i o danej godzinie, nie? To jeszcze nic, bo to masz podgląd utworu. Możesz sobie sprawdzić, czy to jest ten utwór, nie? Którego sobie szukasz, nie? No i sobie tu przewijasz dni. Tu masz 24 godziny do tyłu chyba tylko jest, bo jest tylko poprzedni dzień. Ale ja osobiście polecam wam stronę odsłuchane.eu. Robiłem kiedyś o niej materiał, więc sobie znajdziesz, bo tam możesz nawet miesiąc do tyłu się cofnąć. Ale jeżeli nie chcesz na stronie internetowej radia, to sobie możesz tutaj godziny jeszcze przeglądać i sprawdzić, co było grane na oficjalnej stronie internetowej Radia Eska Rock. Dalej mamy wiadomości. Czyli to już nie jest to samo co radar, bo radar to są newsy ze świata muzyki rockowej. A wiadomości to są po prostu wiadomości nadawane przez radio, przez stację. Czyli nic innego jak wiadomości ze świata kultury. Tu widzicie, mamy łzy Kamila Słucha, na stoczni, no głowa, no to jest akurat sportowe coś, bo jest wiadomo, mamy na czas nagrywania filmu, wtedy kiedy nagrywam, jest ta olimpiada, nie? I zimowa.
Będą pracować na łonie matury, areszt, no to są po prostu wiadomości. To każdy artykuł sobie możesz otworzyć i sprawdzić, czy jakieś materiały wideo, jak są osadzone, to się też będą pojawiały, nie? Także nic nie będę również przeciągał, przedłużał, bo to jest po prostu wszystko wyjaśnione. W razie jakichś pytań możesz spróbować się mnie spytać, ale ja tej stacji na co dzień nie słucham, nie? Dalej mamy rozrywka. Kolejna zakładka, której jeszcze nie do końca czaję, ale mi się wydaje, że radar to są wiadomości ze świata muzyki rockowej, wiadomości to są wiadomości ze świata i Polski, nie? A rozrywka to są wiadomości ze świata no rozrywki, czyli filmu, muzyki innej, nie? Widzicie, tu mamy oszukać system Spotify, ktoś oszukał Spotify'a, nie? <laughs> Już muszę sobie to zapisać i przeczytać, o co chodzi. Bo ja używam Spotify'a. IMAX, mamy informację o IMAXie, Obi-Wan, Kenobi, nie znam tej serial, no to tylko coś filmowego. No, po prostu wiadomości kulturalne. Oczywiście tych stron, tych wiadomości jest więcej, nie? Możesz sobie przewijać te strony na dole. W każdej zakładce tak jest. W zakładce radar i też to jest. Tu na dole możesz sobie przewijać. Nie? I w zakładce wiadomości również to jest. Przydałoby się w zakładce, zwłaszcza w zakładce wiadomości, przydałby się jeszcze podział tych wiadomości. Na sportowe, ze świata i tego typu sprawy. Żeby szło fajnie sobie przeglądać, nie? Może kiedyś się pojawi. Kolejną zakładką są konkursy. Tu sobie możesz przejrzeć, aktualny jest akurat jeden, bo mamy walentynki niedługo, bo jest, ja to nagrywam 13, a 14 lutego są walentynki, nie? Sobie możesz przejrzeć i wejść i poczytać na temat tego konkursu i coś sobie i wziąć w nim udział. Nie? Aktualne konkursy tutaj mamy. No i ostatnia zakładka, podcasty. Czyli sobie możesz posłuchać podcastów. Podcast to jest po prostu taki serial, tylko że do posłuchania. I tu masz opis, każdy podcast jest opisany. Możesz sobie tutaj przeczytać, nie, co to jest za podcast. Nie? Nie, tylko jeden jest opisany. A nie, wszystkie są opisane. Tak, wszystkie są opisane. Mhm. Są tylko trzy tylko są. Mamy tylko drogowskazy, wywiadówka, to jest taki podcast, taki talk na różne tematy. Dalej mamy Co? Bo się zgubiłem. Kulturowe kawałki, kulturowe historie, czy po prostu historia ze świata kultury i ostatni podcast wywiadówka, no. Czyli po prostu mamy tak na dobrą sprawę jeden podcast, nie? Bo ta cała wywiadówka, tak się tam to nazywa. To jest taki podcast na tematy kulturalne, historie kulturowe, nie? A wywiadówka to jest podcast na tematy różne. I każdy podcast sobie możesz włączyć i sobie tutaj przeglądać, przewijać odcinki i przeglądać i sobie wybrać odcinek i sobie posłuchać, nie? Bardzo fajna i przydatna sprawa, bo ja podcastów co prawda nie słucham, ale wiem, że znam osoby, które lubią podcasty. To jest taki serial tylko do posłuchania. No i to byłoby tyle ze strony internetowej. Na dole mamy jeszcze informacje o samej stacji, kontakt, praca w stacji, reklama w eskarock.pl i w radiu Eska Rock oraz regulamin, licencje, polityka prywatności i dane osobowe. Także to ze strony tyle. Także muszę za chwilę zatrzymać, że przełączę się tylko na nagrywanie ekranu telefonu i pokażę Wam aplikację mobilną, nie? Ale tę aplikację mobilną już będę pokazywał krócej, bo już nie będę pokazywał ponownie, tylko odniosę się do strony internetowej, nie? Także, no, bo tam na chwilę powiecie, dowiecie się dlaczego. Także widzimy się w telefonie. Muszę sobie przerwę na chwilę zrobić, bo mam taki, no tak czasami mam, muszę czasami robić przerwy, więc wiadomo. Zatrzymujemy, widzimy się za jakiś czas w telefonie. Widzimy się przy telefonie, nie? Jestem z wami z powrotem. Pokażę wam jeszcze pokrótce aplikację mobilną oficjalną Radia Eska Rock i będę się z wami żegnał. Nie, no to pobieramy aplikację oczywiście ze sklepu Play. Na iOS-a też jest ta aplikacja. Także linki dostaniecie do wersji na iOS i na Androida. Bo sprawdziłem, czy jest na iOS-a. Jest, jest. Pobieramy sobie. Ja w zasadzie to mam już pobrane, nie? Linka dostaniecie w opisie, więc nie będziecie musieli tak szukać. Proszę bardzo, to jest to. Eska Rock, Radio Online. A jaki jest liner tej stacji? Jak zastanawiacie się pewnie, nie? Tak, czyli taki liner, czyli takie hasło. Jak SK Radio SK ma na przykład hity na czasie, RMF FM ma na przykład najlepsza muzyka, Radio Z ma na przykład siła muzyki, nie? To Radio Eska Rock ma gramy co chcemy.
Takie hasło reklamowe, nie? Tak, to jest tak zwany inner stacji radiowej. Otwieramy aplikację i tak wygląda aplikacja. No i się bardzo ten interfejs spodobał, bo on jest taki szary, w tle jest taki gradient z białego w taki grafit. Naprawdę fajnie to wygląda. Nie, pasuje to do kolorystyki stacji. Dobrze to zrobili. I mamy cztery zakładki. Newsy, radio, podcasty i co było grane. Newsy to mamy listę najnowszych tylko, niestety nie wszystkich, tylko jedna strona jest. Tak jak pokazywałem wam na stronie internetowej, nie? Na dole, że możesz sobie przewijać, nie? To tutaj mamy tylko jedną stronę, przynajmniej ja nie odkryłem możliwości przewijania. No to także, jeżeli chciałbyś starszego newsa poczytać, to musisz wejść na stronę internetową, nie? Na telefonie. A po drugie, to tak na dobrą sprawę, to jak klikniesz sobie na newsa, to i tak ci się otwiera strona internetowa stacji, nie? Jak sobie klikniesz na menu, to tutaj masz, tak to jest ciasteczka, ok, menu, to tutaj masz newsy, nie? Wiadomości. O, i ci się otworzyło i masz sobie, możesz przewijać wszystkie wiadomości, strony też na dole, nie? I każdy artykuł sobie możesz otworzyć, tak jak na komputerze. Także to trochę takie linki, umieszczone linki w aplikacji. No, ja takiego czegoś nie przypadam przed takim czymś, ale tak zbudowali aplikację, nie? Więc pokazuję, jak jest. Dalej mamy radio. I co my tu mamy? Jak myślicie, jest jedna stacja radia Eska Rock, czy jest więcej stacji Eska Rock? Ja was zaskoczę. Są cztery stacje Eska Rock. Ale normalna Eska Rock, czyli taka Eska Rock po prostu, jest też nadawana w eterze, w FM. Ale niestety nie w moim regionie. Ja muszę u siebie słuchać przez internet, jak już, nie? Ale ta stacja oferuje też stacje wyłącznie online, ale tylko trzy. Także jest tego niewiele, ale zawsze coś. Mamy Eska Rock, to jest ta standardowa stacja. Dalej, widzicie, o, przewinąłem za mocno. Dalej mamy Klasyka Rocka, czyli to jest stacja już internetowa. To jest takie klasyczne utwory puszczają, nie nowe, ale tylko takie starsze, z lat 80. i 90., nie? Ewentualnie 70. jeszcze starsze, nie? Bo wiadomo, rock jest gatunkiem dosyć wstecz rozłożonym.
A tu to puszczają wszystko. Bo jest normalna stacja Eska Rock. Dalej kolejna trzecia stacja to teraz Polski Rock, czyli wyłącznie polskie utwory po polsku. Nie? Stworzone przez Polaków. I ostatnia stacja to Ballads, Rock Ballads. Co to jest ballada? Powiecie teraz. Ballada to z tego co wiem jest to taki specyficzny utwór rockowy, bo to jest taki dosyć długi utwór, bo to raz tak wyczytałem w internecie, bo ja rocka nie słucham, także mogę was wprowadzić w błąd. Także jeżeli coś mówię nie tak, niezgodnie z prawdą, albo coś nie tak jak trzeba, to mi napiszcie w komentarzu i mnie podedukujcie, nie? Bo ja nie słucham rocka, więc mogę się pomylić. Ale z tego co wyczytałem w internecie, to ballada rockowa to jest taki po prostu długi utwór, który coś opowiada. Jakiś ma takie wprowadzenie i zakończenie. No jak samo nazwa wskazuje, ballada to jest taka powieść. Nie? No. I każdą stację sobie możesz włączyć i ci gra, nie? Możesz sobie wybrać
Poważne rozmowy.
i ci i będziesz ci odtwarzało. Nie tylko, że Eska Rock ma reklamy. A nie, teraz nie. No bo już może włączyłem aplikację, ale czasami reklamy się pojawią. Także żeby nie było. Kolejną zakładką. Ale, aha. Zanim przejdziemy do kolejnej zakładki, jeszcze tylko powiem, że pod spodem możesz sobie wybrać, spojrzeć, co było i co będzie odtwarzane, nie? Tak? Będzie za chwilę, tak. Co będzie później? Bo do tego, co było prędzej, jest osobna zakładka. Dobra, kolejną zakładką są podcasty. Muszę zatrzymać na chwilę. Kolejną zakładką jest zakładka podcasty. I tu mamy te trzy podcasty, czyli właśnie ta wywiadówka, kulturowe kawałki, kulturowe historie i drogowskazy. Wywiadówka to jest taki talk na różne tematy. Kawałki i historie to są kulturowe, to są po prostu opowieść, goście zapraszani do radia, to jest artyści, a te całe drogowskazy to są po prostu, to jest taki podcast, w którym pokazują i doradzają, przedstawiają jakieś porady do życia takie. O, z tego co wiem, przeczytał, że przejrzałem sobie odcinki i połączyłem jeden odcinek na chwilę drogowskazów. Stąd wiem.
A wywiadówka i kulturowe kawałki, kultowe historie to wiem, bo słuchałem tego kiedyś. Więc raz, czy tam dwa razy, stąd wiem, co to jest. Nie? Bo wywiadówki słuchałem kiedyś, <laughs> sobie włączyłem. To jest czystej ciekawości, nie? Żeby wiedzieć, co to jest. Dobra. No i co? I każdy podcast sobie możesz włączyć i tu masz play. I sobie możesz włączyć i masz wszystkie odcinki. Wybierasz sobie odcinek i ci leci, nie? I do góry masz sobie możliwość przewijania do tyłu, do przodu w czasie. Tak?
Drogowskazy. Której tragiczny niestety w tym.
Tak. To jest te strzałeczki w lewo i w prawo, to są przewijanie w czasie. Przydałby się taki pasek postępu, nie? Jak mamy na przykład w playerze od muzyki na dole, nie? <laughs> Ale nie mamy. Ale jest przewijanie. Także możesz sobie z tego skorzystać, nie? Ostatnia zakładka aplikacji to jest co było grane i tu możesz sobie sprawdzić właśnie do 2 dni do tyłu, 3 dni do tyłu, to w aplikacji są 3 dni do tyłu, a na stronie jest doba do tyłu, jedna doba do tyłu tylko. No to możesz sobie przedwczoraj włączyć, nie? I sprawdzić i godzinę wybrać też tutaj do góry i sprawdzić, co było odtwarzane, nie? W radiu. A jak wejdziesz sobie do zakładki radio, to tu masz, co będzie teraz, co jest teraz odtwarzane i co będzie później odtwarzane. Każda stacja należąca do Eski Rock ma to samo. Także, ale co było grane, to zawiera ta lista tylko utwory z Eski Rock, tej zwykłej. Nie ballad, nie po polsku, tylko po prostu tej standardowej. No i na koniec mamy ustawienia aplikacji. Możemy sobie powiadomienia wyłączyć bądź włączyć na temat jakichś konkursów albo podcastów, które słuchałeś, nie? Jeśli chodzi o podcasty i subskrypcje, to ja nie widziałem takiej opcji, szczerze wam powiem, bo w przypadku na przykład Polskiego Radia, o którym też robiłem materiał, to tam można było sobie nawet konto założyć, nie? I sobie zasubować podcast jakiś, nie? To było fajne, ale tutaj niestety nie mamy. Także to ja bym potraktował bardziej tylko jako rzecz przydatną dla tych, co słuchają podcastów przez radio i dla tych, co nie zdążyli. To sobie mogą wziąć odcinek, włączyć przez internet, nie?
W ustawieniach mamy poza powiadomieniami jeszcze politykę prywatności, politykę cookie, ciasteczek, regulamin, licencję, zgody reklamowe i o aplikacji. Czyli po prostu numer wersji. Nie, nic innego, nic szczególnego. Aplikacja bardzo mega prosta, ale mi się wydaje, że wystarczająca. Aplikacja Radia SK też taka jest, o której też robiłem materiał, nie? No, także, ale tam robiłem materiał tylko o aplikacji, nie robiłem już o stronie internetowej, nie? I raczej nie będę robił, bo ja nie planuję, chyba że będziecie chcieli, to wam mogę, to mi napiszcie, to zrobię o materiałach na stronie WWW SK. Chyba że robiłem, no nie wiem, zaraz to zobaczę się. A teraz się będę z wami powoli żegnał. Piszcie, co myślicie o tej stacji, czy słuchacie Eska Rock. Jeżeli tak, to wypowiedzcie się, podzielcie się doświadczeniami, bo ja tej stacji nie słucham i nie będę raczej na co dzień słuchał, bo ja rocka, nie z rockiem nie przypadam, nie? Także dobra, żegnam się z wami. To będzie koniec dzisiejszego materiału, dzisiejszego dla mnie i jutrzejszego dla was. Bo ja to nagrywam w niedzielę, a opublikowane zostanie to w poniedziałek. Bo ja będę starał się robić, bo robić mogę w inne dni, ale publikować w te dni, które już ustaliłem, ustaliłem, nie? Czyli wtorek, piątek, wtorek, piątek. Kiedyś robiłem poniedziałek, sobota, poniedziałek, sobota. I teraz się pewnie zapytacie, dlaczego robię teraz wtorek, piątek, wtorek, piątek. Jest tak dlatego, że zmieniły mi się dni rehabilitacji i po prostu muszę się dostosować, nie? Z kanałem też, nie? Bo jak wiadomo, w życiu ma człowiek też inne rzeczy do robienia. Dobrze, żegnam się z wami, do zobaczenia, cześć.